No dobra, to uwaga, bo na początek quiz. Co byście wpisali jako pierwsze w wyszukiwarce świeżo po obejrzeniu premiery nowych iPhone'ów? Dam wam chwilę do namysłu. Już? No to teraz kilka faktów od Google. W tym roku będzie chodzić o ceny, a polski rynek bardziej niż inne jest właśnie rynkiem ceny. Zacznijmy już, a potem... Potem to ja wreszcie pójdę spać. Obejrzałem, coś tam zanotowałem. Pisałem też z takim jednym, co próbuje być chyba Dawidem Podsiadło technologii. Hmm. A poza tym, tak w połowie tej konferencji rozbolała mnie głowa i chyba wiem dlaczego, bo paradoksem tej sytuacji jest to, że naprawdę, naprawdę z mojej perspektywy te premiery z roku na rok wymagają coraz większego skupienia, by wyłapać to, co jest faktyczną zmianą, innowacją oraz to, co jest w zasadzie tym samym, co rok wcześniej, ale opowiedzianym trochę inaczej. A to powoduje, żeby cokolwiek ciekawego wam później powiedzieć, trzeba być potwornie skupionym. No i boli mnie głowa, ale coś tam mam. I zacznę od emocji. W sprzedaży potwornie ważnym jest, żeby wierzyć w produkt, który oferujesz klientowi i o ile nie wątpię w przekonanie o wyższości swoich produktów nad innymi wśród kierownictwa Apple, tak nie mogłem pozbyć się wrażenia, że ta premiera była trochę mniej uśmiechnięta niż zazwyczaj, nie miała werwy, nie miała impetu i przede wszystkim mam na myśli ludzi, którzy prezentowali nam nowe iPhony, Watcha i AirPodsy. Chyba tylko Tim Cook prezentował się na tym swoim stabilnym, takim flegmatycznym poziomie, ale naprawdę, oglądając każdą kolejną osobę na tej prezentacji, miałem poczucie, że każde to niesamowite, niewiarygodne przychodziło im dużo trudniej niż zazwyczaj. Bardzo możliwe, że powodem był klimat tej premiery, który bardziej niż w latach ubiegłych miał charakter software'owy niż hardware'owy, mimo że przecież prezentowane tam były nowe urządzenia.
Ale no właśnie, czułem, że mówienie o zmianach sprzętowych w tym roku bardziej miało charakter adnotacyjny bądź jak kto woli taki dygresyjny, bo technikalia dotyczące kolejnych urządzeń miały raczej charakter ogólny ze sporą ilością odniesień do poprzedników, ale bez rozbudowywania narracji. Dużo było natomiast wstawek o funkcjach działających w oparciu o Apple Intelligence, a ja za każdym razem, kiedy je słyszałem, zwyczajnie miałem problem, by się zaangażować, a wręcz wzbudzało to we mnie zawód, bo wiem, że jeszcze długo lub może nawet wcale ich w iPhone'ie nie zobaczymy, dostając w Polsce półprodukt, ale za pełną cenę. W filmie poprzedzającym premierę jako jedno z głównych wyzwań dla Apple wskazywałem przekonanie klientów spoza U S A, że warto teraz kupić nowego iPhone'a, bo dużo dobrego jeszcze przed nami. Nie mam przekonania, że ta prezentacja miała w sobie tyle optymizmu, żeby ten cel uzyskać, bo choć zapowiedziano dodanie w grudniu kolejnych krajów w ramach Apple Intelligence i kolejne po nowym roku, to tak jak mówię, energia. Energia tego wydarzenia za bardzo tego nie sprzedała, a choćby Piksele ze swoim nowym wyglądem i z funkcjami inteligentnymi mogą w tym czasie przyciągnąć sporą rzeszę klientów poza U S A. No i co? Tyle w kwestiach metafizycznych, a teraz przejdźmy do premier. Czy się nudziłem? No nie. Czy się ekscytowałem? Raczej też nie mogę tego powiedzieć. Nowy zegarek przedstawił się nam w pierwszych sekundach transmisji. Natychmiast zwróciłem na niego uwagę na nadgarstku Tima Cooka, bo ewidentnie było widać, że zegarek mocno schudł. Obie wersje rozmiarowe przy tym urosły i teraz koperty mają wymiary czterdzieści dwa i czterdzieści sześć milimetrów. Każdej z nich przybyło po milimetrze. Dla mnie jego tegoroczne odświeżenie ma spore znaczenie, bo już przed premierą podjąłem decyzję o przesiadce ze stalowej czwórki i powiem Wam tak. Cieszy mnie ten większy ekran, większy nawet niż w modelu Ultra. Cieszy też dalsza praca nad poprawą czytelności tego ekranu za sprawą lepszych kątów widzenia, ale mam problem z tym jego odchudzeniem i widzę, że to będzie stanowić dla mnie taką samospełniającą się przepowiednię, bo wiele wskazuje, że ten zegarek nie będzie miał solidnego czasu pracy, a marzą mi się dwa pełne dni. Nawet samo Apple przestało tak chętnie operować określeniem All Day Battery Life, które pojawiało się już w ubiegłych latach, a tu nie padło. Zamiast tego na infografice dostaliśmy wzmiankę o maksymalnie osiemnastu godzinach pracy, gdzie Ultra ma ten parametr na papierze dwukrotnie większy, więc no sprawdzę to w moich testach, ale na teraz mam duży znak zapytania. Fajnie, że profil obudowy jest teraz smuklejszy, ale pytanie, jakim kosztem? Tego dowiem się w drugiej połowie września, bo już skonfigurowałem swoją wersję z paskiem gumowym. No właśnie, te wersje wykończeniowe. Tu mam kolejne znaki zapytania. Apple zaskoczyło i to pokazuje, że nie ma co emocjonować się przeciekami, bo żadne nie uwzględniły zmiany materiału wykończenia wersji droższych. Teraz to będzie polerowana na wysoki połysk powłoka tytanowa. Każdy z kolorów ma nieco inny odcień niż poprzednie.
A mi szczególnie chodzi o wersję srebrną, której już nie będzie, a najbliżej do niej będzie naturalnemu tytanowi, który jednak wpada w taki lekki piaskowiec. To powoduje na przykład, że srebrna bransoleta mediolańska, z której korzystam, nie będzie pasować idealnie kolorystycznie. Nie zmieniono więc co prawda systemu mocowania, ale ci, którzy przykładają wagę do szczegółów, mogą już mieć niespokojne myśli. Mnie też zastanawia, czy po tej zmianie dalej będzie możliwe skuteczne polerowanie koperty zegarka, żeby zlikwidować rysy. Po kilku latach zrobiłem to w swojej czwórce i efekt był bardzo dobry, a jak będzie tu? Czas pokaże. Do tego wersja aluminiowa dostała jeden bonus w postaci polerowanego na wysoki połysk koloru czarnego, co jest ciekawą opcją i czymś, co może być takim wizualnym pomostem między wersją zwykłą a droższymi zegarkami. Zaktualizowano też ceny, które za sprawą niższego kursu dolara nie są może jakoś wybitnie atrakcyjne, ale są obiektywnie niższe. Zarówno wersje aluminiowe, jak i tytanowe są kilka stówek tańsze niż ich odpowiedniki w zeszłym roku na premierę. Niewiele wydarzyło się za to w Watchu Ultra, przynajmniej z punktu widzenia technicznego, bo to ten sam zegarek co rok temu, ale teraz wydarzyło się to, czego spodziewano się właśnie przed rokiem. Dodano drugi kolor, czarny, a do niego dodano też paski w nowych kolorach, w tym czarną bransoletę mediolańską z efektownym zapięciem typu spadochronowego. Zmiana czysto estetyczna, tu również polska cena spadła względem roku ubiegłego. Po pierwsze, pożegnaliśmy się z AirPodsami drugiej generacji, o czym na konferencji głośno nie powiedziano, ale tak właśnie się stało. Najpopularniejsze słuchawki na świecie nie będą już dostępne w ofercie Apple, więc jeśli z jakichś powodów planowaliście ich zakup, to trzeba się spieszyć, bo dostępność bazować będzie już tylko na tym, co obecnie pozostało w magazynach. Czy to źle? Dla mnie niekoniecznie, bo już w poprzednich filmach byłem za tym, żeby ze względu na jakość dźwięku, która w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku była już no, zawstydzająca, dać im już odejść na zasłużoną emeryturę i to się dziś stało. Wraz z premierą AirPods cztery to one będą stanowić początek oferty słuchawek, a że pokazano ich dwie wersje, to mamy też gradację cenową. Tańsze czwórki kosztują sześćset pięćdziesiąt złotych, droższe czwórki dwieście pięćdziesiąt złotych więcej. Z czego wynika różnica? Z obecności systemu tłumienia hałasu i trybu transparentnego w tych drugich, droższych. To jest ciekawy ruch ze strony Apple i sam jestem ciekawy, na ile skutecznie udało im się zaimplementować tłumienie hałasu w słuchawkach, które nie są dokanałowe i nie korzystają z silikonowych wkładek izolujących. To jest wyzwanie i nie przez przypadek słuchawek tego typu, klasycznych, dousznych bez gumek, ale z A N C na rynku jest bardzo mało. No zobaczymy, bo na teraz wygląda to tak, że z punktu widzenia technicznego po dodaniu do czwórek chipu H dwa wersja z A N C jest takim modelem Pro, ale bez gumek dokanałowych, ale wszystko inne tu jest. Etui z obsługą ładowania bezprzewodowego oraz głośnikiem, opcja precyzyjniejszego odnajdywania w aplikacji Znajdź oraz tryb transparentny. To wszystko tu znajdziemy.
To naprawdę ciekawa premiera, bo wiele osób niekoniecznie akceptuje silikonowe wkładki w kanale słuchowym i do tej pory brakowało jakościowej alternatywy, a te słuchawki mogą się w tę niszę wpisać. Nieco zmodyfikowano też ich kształt dla zapewnienia lepszego trzymania się w uchu i obiecano poprawę brzmienia, ale do tego podchodzę z lekkim przymrużeniem oka, bo musieli tak powiedzieć. Na pewno jednak obecność chipu H dwa nie jest tu bez znaczenia. Ogromnym zawodem była natomiast premiera, którą chyba mogę nazwać premierą, celowo pokazując cudzysłów, nowych AirPods Max. To jest mi ciężko uzasadnić, bo Apple postanowiło dodać tam tylko U S B C i nowe kolory, a poza tym nie wydarzyło się absolutnie nic. Doszło nawet do takiego absurdu, że dalej są oferowane z chipami H jeden i tego powiem Wam, że kompletnie nie rozumiem, bo H dwa to lepsze A N C, sugestywniejszy tryb transparentny, lepsze zarządzanie energią, tryb adaptacyjny, mniejsze opóźnienie dźwięku i wiele innych, o czym świadczą wciąż dodawane nowe opcje do modelu Pro dwa. Nawet na tej konferencji zapowiedziano nowe możliwości związane z diagnozą stanu słuchu i jego późniejszą ochroną, a to wszystko z certyfikacją kliniczną. Czasem największy i najdroższy model słuchawek od Apple z jakiegoś powodu dostał coś, co trudno jest mi nawet nazwać liftingiem. Obecność U S B C cieszy, ale czy nie przydałoby się na przykład nowe etui, lekka korekta konstrukcji, żeby nauszniki się o siebie nie obijały, może też lekkie obniżenie ich wagi? Bo po tylu latach nowe kolory i zaktualizowane gniazdo to trochę mało. Jedyne, co mnie ciekawi, to brzmienie po U S B C i to mam nadzieję, że będę w stanie kiedyś sprawdzić, bo absolutnie nie jestem przekonany na tę chwilę, czy je kupić. Na razie jestem na nie. Bardziej ciekawią mnie te czwórki z A N C. Tu z oczywistych względów działo się najwięcej, ale też potwierdziło się sporo rzeczy, które podpowiadał nam łańcuch dostaw oraz producenci akcesoriów przed premierą. Po pierwsze, wygląd zwykłej szesnastki, która wzorem poprzedniego iPhone'a wygląda moim zdaniem bardziej okazale niż przeciekowe rendery. Jeśli na żywo te telefony będą się prezentować podobnie, to tańszy iPhone będzie wyglądać jeszcze dojrzalej. Kolorów mamy pięć, powrócił o dziwo kolor biały, którego w zeszłym roku nie było, a utrzymany został też kolor czarny. Mówię o tym dlatego, że w recenzji piętnastki wysnułem teorię, że Apple będzie stopniowo rezygnować z kolorów bazowych w podstawowych iPhone'ach, żeby te były tylko w modelach Pro, a zwykłe iPhony będą już tylko w kolorze. Tak się jednak nie stało, a ponadto wersje kolorowe są intensywniejsze niż w zeszłym roku i zdecydowanie mogą się podobać. Największe zmiany w modelu podstawowym obejmują konfigurowalny przycisk akcji, więc tu również skończono z suwakiem. Ponadto procesor A osiemnaście bez dopisku Pro, który można powiedzieć, że wydajnością dobił do możliwości zeszłorocznego flagowca A siedemnaście Pro, ale daniem głównym był przycisk migawki aparatu, który o dziwo trafił do obu modeli iPhone'ów, a sporo mówiło się o tym, że jednak zostanie zarezerwowany tylko dla wersji Pro. Tak się jednak nie stało i z punktu widzenia klienta to bardzo dobrze, bo ten pomysł ma potencjał, by teraz pociągnąć za sobą całą branżę, I coś tak czuję, że zaraz wszystkie flagowce będą miały dedykowane przyciski do robienia zdjęć. A to przecież nie jest wymyślanie koła na nowo, to powrót do korzeni. Trochę do tego, co pamiętamy z czasów serii Cybershot u Sony Ericssona czy w Nokiach serii N. Ale moim zdaniem potrzebowaliśmy takiego powrotu, bo ten przycisk z jego funkcjami obsługi zoomu w aparacie, ostrzenia, przełączania między trybami zdjęć, a także aktywowaniem nagrywania filmów, to naprawdę wygląda dobrze i zapowiada się na coś bardzo przydatnego, a co ważne, w pełni obsługiwanego również jedną ręką w pionie. Dla mnie super i nie mam powodu, by nie chwalić tego posunięcia. Poza tym w aparacie zwykłej szesnastki wydarzyła się jedna ważna rzecz. Dodanie trybu makro, którego brakowało piętnastce. Jednak dalej w zagadnienia aparatu wchodzić nie chcę, bo muszę to sprawdzić, mając telefon w garści. Chodzi o to, że co prawda obiektyw szerokokątny będzie lekko jaśniejszy niż w poprzedniku, co jest pożądane, tak przy aparacie głównym Apple zaczęło się posługiwać jakimś dziwnym takim pojęciem Fusion Camera, czarując czterdziestoośmiomegapikselową rozdzielczością matrycy i wynikającymi z tego możliwościami, w tym dwukrotnym bezstratnym zbliżeniem, co przecież robił już poprzednik. Tu zaczął się moim zdaniem trochę taki chocholi taniec, więc zamiast dawać sobie nawijać makaron na uszy, poczekam i sprawdzę, czy czysto programowo udało się coś więcej z tych aparatów wyciągnąć. Szesnastka startuje z poziomu czterech tysięcy złotych, czyli siedemset złotych mniej niż iPhone piętnaście. To spora różnica, rozmiary ekranów pozostały bez zmian, to sześć i jeden oraz sześć i siedem cala, dalej z sześćdziesięciohercowym odświeżaniem, ale, i tu jestem ciekawy, jak to wyjdzie w rzeczywistości, jasność minimalna na poziomie jednego nita, gdzie ta wartość u poprzedników podawana nie była, więc trzeba sprawdzić, czy jest ciemniej, bo to też byłby atut. A teraz Pro. To nasz ulubieniec, rycerz w aluminiowej zbroi pokrytej tytanem, teraz też tym pustynnym tytanem. Ładny ten kolor, choć ja po cichu liczyłem, że potwierdzi się ten głębszy brąz, który gdzieś po drodze krążył. Poza tym mamy jeszcze trzy inne kolory, które już dobrze znamy, ale nowe są rozmiary ekranów, które między innymi za sprawą mniejszych ramek urosły do sześć i trzy cala w mniejszym iPhone'ie Pro oraz sześć i dziewięć w większym. Z prezentacji można było jednak wynieść wrażenie, że te telefony magicznie nie urosły, ale to nie jest prawda, bo szybkie porównanie w specyfikacji pokazuje, że każdy z nich jest i trochę wyższy, i trochę szerszy, więc miejcie to na uwadze, wybierając model dla siebie. Jakie są najważniejsze zmiany w modelach Pro? Tu ponownie mamy przycisk migawki bez jakichś dodatkowych możliwości względem szesnastki, choć tam zapomniałem dodać, że w obu iPhone'ach ten przycisk ma też dawać zwrotny sygnał haptyczny przy jego naciśnięciu, a wiemy, jak dobrze działa haptyka u Apple. Tu zmiany są paradoksalnie mniej widoczne, osadzone trochę głębiej, bo wiele rzeczy jest zbieżnych z modelem zeszłorocznym, ale ze szlifami. Szlif dostał procesor, który jest subtelnie szybszy i dzięki nowej konstrukcji komory, w której się znajduje, ma lepiej odprowadzać ciepło. No, To się okaże. Mniejszy Pro iPhone teraz też będzie miał pięciokrotne powiększenie, więc to już nie będzie tylko domena Pro Maxa, ale chyba ważniejszą zmianą jest zwiększenie rozdzielczości matrycy do czterdziestu ośmiu megapikseli dla obiektywu ultraszerokokątnego. To musiało się wydarzyć, żeby ten aparat zaczął robić przyzwoite zdjęcia, ale też coś czuję w kościach, że w przyszłym roku te czterdzieści osiem megapikseli dostanie też teleobiektyw. Mam u siebie zarówno piętnastkę, jak i piętnaście Pro Maxa, więc będę mógł porównać jeden do jednego każdą z soczewek w każdym iPhone'ie. Kolejną widoczną zmianą jest możliwość rejestrowania filmów w stu dwudziestu klatkach i w cztery K, a także bardzo ciekawie zapowiada się opcja tak zwanego miksu audio. Dzięki niej i czterem nowym mikrofonom już po fakcie będzie można modyfikować sposób odtwarzania zarejestrowanego dźwięku w filmie na taki bardziej skupiony na pierwszym bądź na drugim planie, a także taki, który imituje wygłuszony efekt studyjny. Ale nic do tej pory nie powiedziałem o baterii, a przecież to mój konik. Celowo, bo powiem o niej teraz w odniesieniu do obu iPhone'ów. No więc Apple mocno ze sceny zaznaczyło, że tu ma być poprawa zarówno w kwestii długości pracy, jak i osiąganych temperatur. Sprawa zaszła nawet tak daleko, że karta produktu zawiera konfigurator porównawczy, gdzie można sobie zestawić starsze iPhony z nowymi i porównać czas pracy przy odtwarzaniu filmów. Ja zrobię w tym roku powrót do mniejszego iPhone'a, który w tym konfiguratorze wypada nieco słabiej niż piętnaście Pro Max, ale chcę sprawdzić, czy postęp, jaki się dokonał w tej materii, pozwoli mi skutecznie wrócić do modelu bez dopisku Max, bo wiecie, jak narzekałem na baterię w mniejszym piętnaście Pro. I jeszcze jedna, a w zasadzie to dwie rzeczy. Pierwsza to fakt, iż szybkość przewodowego ładowania w każdym z iPhone'ów pozostała bez zmian, ale za to ładowanie po MagSafe zostało podniesione do wartości dwudziestu pięciu watów. Dla mnie istotne jest jedno, żeby temperatury podczas tego procesu były normalne, bo obecnie niestety generują bardzo dużo ciepła. Druga sprawa to ceny. Modele Pro również startują z niższych poziomów, czasami to blisko tysiąc złotych mniej jak przy iPhone'ie szesnaście Pro Max. Nie jest tanio, ale paradoksalnie Apple ma teraz jedne z najtańszych flagowców w stawce i to już na premierę. Prezentacja była przewidywalna, ale miała momenty. Przede wszystkim przycisk migawki w obu iPhone'ach, AirPodsy cztery z A N C, które intrygują. Wydaje się też, że oprogramowanie foto w iPhone'ach daje w tym roku naprawdę bardzo dużo przydatnych nowych opcji, zarówno kadrowania przed zrobieniem zdjęcia, jak i odczuwalnie większe możliwości postprodukcyjne, bo temu poświęcono dużo czasu i tak jak wspomniałem na początku, czasami miałem takie lekkie wrażenie, że to bardziej konferencja software'owa, trochę takie W W D C w wersji light. Mimo wszystko uważam, że Apple traci swój impet. Watch dziesiątej generacji co prawda do mnie trafi, ale budzi więcej znaków zapytania niż ekscytacji. Swoją drogą testuję teraz jeden nieaplowy smartwatch i właśnie mija piąta doba od ostatniego naładowania, a ja mam dalej czterdzieści dwa procent baterii. To dało mi mocno do myślenia, bo bagatelizowałem tę kwestię przez lata, mówiąc, że ładowanie co drugi dzień nie jest dla mnie problemem, ale kiedy się już z tym tematem skonfrontowałem i zobaczyłem, że zwyczajnie odchodzi mi jedna rzecz do pamiętania, no to polubiłem to. I w tym kontekście te osiemnaście godzin nowej dziesiątki budzi moje obawy. No nic, opowiem Wam o tym z pierwszej ręki, kiedy ten zegarek do mnie trafi. Napiszcie, co sądzicie o tych premierach, czy planujecie jakieś zakupy, no i co sądzicie o nowych cenach. W tym roku one mogą grać ważną rolę przy podejmowaniu decyzji. Ja natomiast chciałbym jeszcze powiedzieć o zapowiadanym bonusie. Zapraszam Was na najbliższy odcinek podcastu, bo czemu nie u Krzyśka Kołacza, gdzie wspólnie omówimy te premiery. A takie rozmowy zawsze prowadzą do ciekawych wniosków, bo jeden stymuluje drugiego, każdy ma inny punkt widzenia oraz inne życiowe scenariusze wykorzystania smartfona, smartwatcha i pozostałej elektroniki. Także zapraszam Was na to słuchowisko, mówiąc językiem starszyzny. Będziemy na Was czekać. A ja kończę. Idę spać, a potem krótki urlop. Czołem, moi drodzy.